W równaniach i nierównościach kwadratowych mamy coś takiego jak zadania optymalizacyjne. I pierwsze pytanie, które się nasuwa, to o co w ogóle chodzi? Wyobraźcie sobie, że mamy jakiś warunek na x i na y, z którego możemy wyznaczyć sobie x w zależności od y, że y jest na przykład równy 5 minus x. I teraz w drugim warunku mamy wyznaczyć na przykład jak najmniejszą wartość x, i ponieważ jest to funkcja kwadratowa o wzorze takim, ok, w tym przypadku największą, to możemy to zrobić, gdyż funkcja kwadratowa ma ten wierzchołek, tak? Gdyby tutaj był plus przy tym x, no to funkcja miałaby taką postać, więc wyznaczylibyśmy wartość najmniejszą. I o to właśnie chodzi. Zobaczmy to na przykładzie. Pan Michał ma 60 metrów siatki i on chce ogrodzić jakąś prostokątną powierzchnię tą siatką. Jakie wymiary powinna mieć ta działka, by jej powierzchnia była największa? Intuicyjnie już nam się kojarzy, że to powinien być kwadrat, czyli powinien mieć po 15 metrów długości każdy bok. No ale zobaczmy, jak to zrobić za pomocą funkcji kwadratowej. Oznaczmy to sobie jako x, a to jako y. No i tutaj jest ten pierwszy warunek, o którym mówiłem, czyli 2x plus 2y równa 60 metrów. Stąd y równa się 30 minus x. I to jest właśnie pierwszy krok, czyli wyznaczenie pierwszej zmiennej w zależności od drugiej zmiennej. I teraz jakie wymiary powinna mieć ta działka, aby jej powierzchnia była największa? No i teraz pole powierzchni to jest x razy y, czyli x razy 30 minus x, czyli 30x minus x do kwadratu, a jeszcze inaczej x do kwadratu plus 30x. Jest to funkcja kwadratowa smutna o miejscach zerowych w 0 i w 30. No i naturalnie, jak się domyślamy, jej maksimum jest w 15. I teraz o co chodzi z wierzchołkiem? Mamy x, w, y, w. X to są oczywiście te x, które oznaczyliśmy jako ten bok tej działki. Natomiast YW, czyli druga współrzędna wierzchołka, to jest wartość całej tej funkcji, czyli wartość tak naprawdę pola powierzchni tej działki. No i zobaczmy, XW, YW wyznacza się z tego wzoru. Tutaj minus b przez 2a, a tutaj delta przez minus delta przez 4a. Tutaj będzie minus b przez 2a, czyli minus 30 przez 2a, czyli przez minus 2, stąd wychodzi 15. A tutaj wychodzi delta, czyli b kwadrat minus 4ac, minus 4ac nam się wyzeruje, bo nie ma c, czyli tak naprawdę samo b kwadrat, czyli 30 do kwadratu.
Przez, tutaj minus, przez 4a, czyli przez 4 razy minus 1. Jest to 900 przez 4, czyli 225. I tak samo byśmy do tego doszli, gdybyśmy sobie po prostu policzyli 15 razy 15, bądź podstawili pod ten wzór. No i teraz bardzo podobny przykład. Suma liczb x i y jest równa 16 i wyznacz ich iloczyn, aby był najmniejszy z możliwych. Tutaj zamienimy sobie na największe, bo inaczej nie będzie miało sensu. Czyli mamy sumę x plus y jest równa 16 i mamy wyznaczyć iloczyn, aby był jak największy. Znaczy wyznaczyć tę liczbę, aby ich iloczyn był jak największy, czyli x razy y jest to ta funkcja, którą tak naprawdę optymalizujemy. Z tego możemy sobie wyznaczyć, że y jest równe 16 minus x, czyli iloczyn jest równy tak naprawdę x razy 16 minus x. No i dochodzimy do bardzo podobnej postaci jak w poprzednim zadaniu. No i ponieważ jest to funkcja smutna, to musimy tutaj wyznaczyć największą wartość, tak? Bo najmniejsza tak naprawdę no nie udałoby nam się wyznaczyć, bo zawsze możemy znaleźć coś, żeby ta funkcja była jeszcze mniejsza. Gdyby funkcja była uśmiechnięta, to byśmy znajdowali funkcję, znajdowali te parametry, aby funkcja była jak najmniejsza. No i teraz, skoro iloczyn ma być największy z możliwych, czyli patrzymy, gdzie ta funkcja osiąga swoje maksimum. Ta funkcja ma miejsce zerowe w zerze i w minus 16, dobrze mówię? Nie, w 16, czyli możemy łatwo odgadnąć, że jest to równe 8, no ale policzymy to sobie oficjalnie z wierzchołka. XW to jest minus b przez 2a, czyli minus 16 przez 2a, czyli przez minus 2, czyli 8. No i teraz YW, czyli druga współrzędna wierzchołka, to jest po prostu wartość tego iloczynu. No i również możemy policzyć to po prostu ze wzoru na minus delta przez 4a, albo możemy to podstawić do wzoru tej funkcji i będzie to minus 64 plus 16 razy 8, czyli 128, czyli wychodzi 64, czyli w maksimum ten iloczyn ma wartość 64. I to w sumie dochodzimy do ważnej kwestii, o co oni tak naprawdę pytają. Bo tutaj w poleceniu mamy wyznaczyć tę liczbę, czyli odpowiedzią jest 8 i 8. X jest równe 8, Y jest równe 8 i taką powinniśmy podać odpowiedź. Natomiast gdyby pytali, wyznacz ten iloczyn, aby był jak największy, to odpowiedzią będzie tak naprawdę 64, czyli wartość tego iloczynu dla x i y równego 8 i 8.